Siemano, z tej strony Wojtek osiem pięć zero, a jest dzisiaj ze mną Pawelox, który gra Anką na midzie, a ja gram sobie pierwszy raz Yorickiem na topie po reworku.
Siemanko.
Musimy tu pomóc Rengarowi.
On coś tam na mnie flamił na czacie, a nie wiem, o co chodzi.
Kto, Rengar? Ano, wiedziałem. Renji chyba ma smite'a. No. Yy, jeśli chodzi o skille, to pasywka to jest chyba taka, że Yorick co jakiś czas, jeśli zginie cel, to yy, taki grób po nim zostaje i po chwili wychodzi z niego taki mały duszek, który może atakować. Q to jest mocniejsze uderzenie, W to ściana, przez którą nie może nikt przejść, ale można ją zniszczyć autoatakami. E to jest taka no, słaba. Taki, taka podstawowa umiejętność. A ulti to, że przywołujemy takiego ducha, który y, atakuje ten cel co my i jeżeli on, podczas gdy on go atakuje, to my zyskujemy dodatkowe obrażenia. Chyba dobrze wytłumaczyłem. Jeszcze na dodatek gramy na Dariusa. Ty wygrałeś kiedyś na Dariusa, co nie?
No, swój pierwszy ranked w życiu miałem na Dariusa.
Jezu, ja nawet nie ogarniam, o co chodzi z tymi duszkami, jak je przywoływać.
Jak ci się odnawia Q, to możesz jeszcze raz użyć Q.
Aha, to o to chodzi. Dobra. O, teraz mogę użyć Q. Okej, ładnie obiliśmy. Ale Lucian, pierwsza krew na Kindred. Kindred poszła A D C.
No, to w ogóle nie wiem, co to za elo. Jakiś bardzo low elo.
<laughs> Co się stało? Ja W B C.
Kurde, ten Darek agresywnie zaczął. Tak z tym, z mieczykiem. Jak tam ci idzie?
No tak średnio. On obija, ja obijam. Tak się obijamy tu wzajemnie. Tylko że gdzieś zniknął. No dobra, gdzieś na reda poszedł. Shit, on ma tą czerwoną swoją mocną.
Do Dariusa planuję nakręcić poradnik, ale za każdym razem, kiedy próbuję, już próbowałem parę razy, ale trafiałem na słaby bot.
<laughs>
Dobrze, że gram Darius.
Kuźwa, no jak nie trafiłem stunem, serio?
Giniesz? Aj.
No, jak mogłem nie trafić stunem, what the fuck?
Trudno.
No, sflashował.
Slashował to dobre, okej.
No tylko co z tego, jak ten kot sobie w farmie.
No ale teraz już ty jesteś przed szóstym, to na szóstym go zabijesz, bo on... No wiesz, tylko trzeba go obić trochę.
No, spróbuję.
Jezu, ta kindred.
Dobry pik na A D C.
No. Kurczę, przeżył. Ale sflashował Darius. Patrz na naduszka fajnego. Widmowa dziewica.
Zulta. No serio, ta wieża mi wszystkie miniony psuje.
Nagrywa się? Nagrywa. Okej. Teraz cofniemy się do bazy po... Po to. Pierwszą składamy trinitkę, a potem zobaczymy. Widziałeś, co tam potem składali na niego?
No, pancerz umrzyka, jakieś buty, nie wiem.
A tytaniczną hydrę?
Nie, nie widziałem. Chociaż? No to chodź tutaj, śmieciu.
Czekamy. O! Macie. Wystarczy, że stuna.
No nie mam.
No, brawo.
Dzięki.
A kto u nas ma jeszcze killa? Range U K.
Kuźwa, to muszę spuszczować. A, bo w dupę z tym puszowaniem, bo on mnie zabije zaraz. No bo chyba w sumie... W sumie sam go zabiłem, wolałem się upewnić. Kuźwa, nie! Co ja zrobiłem? Ja pierdolę. Dobra, może zdążę. Uhuhu, rąbany, full A P poszedł.
Ach, ten Darius ma farta.
Twist. No. No nie mogę iść teraz zwerbować. Dobra.
O kurczę, T F!
No, zestosowałem.
Aj, kurde, nie zauważyłem go. Kindred zero trzy.
Gank us, please.
Pójdziemy sobie od tej strony. Jeżeli on jeszcze wtedy nie cofnie, to mamy easy killa. A, chyba cofnie.
Fuck, nie no, z Q nie trafiam, serio?
W dupę. O, T F na bocie. No jeszcze porobi tą Kindred. No spoko. Albo i nie porobi. What the fuck?
Darius teleport.
Dobra. O fuck, Hecarim.
Porobisz! Aj.
Aj, co, to nie było szans. A dobra, Hecarim nie zrobię.
To jest full A D Darius.
Tak?
O. Już bym to zabił z pięć razy, ale...
A jeszcze padnie mi na midzie. Ten Rengar jedyny, co się stara w sumie tak. No dobrze, że flesza nie paliłem. Botlane wypierdolę stąd, wam bot pada.
Dobrze, Rengar. pięć zero.
Tak, puszuj mi tutaj, jak tutaj na bocie się pada. Puszujesz mi mida debilu, jak na bocie tracisz wieżę. Co za... Ludzie nie wiem po co w to gra.
Jezu.
No jeszcze mi tutaj idzie ten trash. Niech se idzie, ja sobie to spuszuję. No, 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 no. O.
Mam cię. I jeszcze przeżyję.
Nice, good.
O mój Boże. Ja, miniony. Farta ma ten noob. Buty pójdziemy pod armor. Nie no. Bot jest świetny. Chociaż brawo, Rengar. Trzy trupy będzie miał. A nie, bo Kindred zabrał. Okej.
Kuźwa, chciałbym to. A, porobi go.
Idź tam, Paweł.
Idę, idę, idę. Chociaż jakoś gównianie idę, ale dobra. Aha, spoko, dobra, walić.
Oj, miałem laga, sorry.
Ja
Nagrywa się dobrze, okej.
Nie wiem, kiedy to wrzucę. Ale wrzucę, jak nawet, wiesz, to... Mm, może... Jeżeli będę miał staty na minusie, to wrzucę, no bo to jest jednak pierwszy raz z Yorickiem.
No, nowiutkim.
O, Darius się opamiętał. A nie, to on nie szedł pod full A D, tylko on tak dziwnie składał tasek.
No, zawsze się zaczyna od tego, tego co daje H P też, nie?
No, on składał pierwsze, tak jakby chciał Yomu.
No, to pod C D R. A to nie wiem, ja zawsze jak ten buduję tasek, to zawsze, bo tu dostajesz i A D i H P, to bardziej się opłaca. No jeszcze to przyspieszenie, a tak to tylko...
S S Darius. O, jest, dobra, okej.
Nie, jest, jest. Co do tej Janki teraz? Echoluden chyba, nie? Chociaż nie, nie wiem w sumie. Chodź tu śmieciu, nie chcesz? S, nie, nie, S S. Warto sobie postawił cieciuk. No, Rengi, fajnie, że teraz idziesz w ogóle.
Jest T F. Żeby on mi tu... O, dobra, jest.
O, ma tam warna. A i czekaj, tam jest ten śmieć. O, w mordę, ich tu jest cztery. Dobra, easy.
Lol, ten Rengar dziewięć zero. Co?
Nice. A, to porobił. Porąbiliście. Delikatnie mówiąc.
Okej.
Dobra, ja się cofam, nie ma kto mi tu przyjść nawet.
Patrz na tą. Co puszuje.
<laughs> Dziewica.
<laughs> Dziewica.
<laughs> Coś dla ciebie. Ja mam echoluden, no. Coś będzie przecież.
A ja mam już tą trinitkę.
Co, napadła?
No.
Ale przypuszowała, lol. On dobra, ona puszuje dopóki ty nie giniesz chyba, nie?
Aha.
No, zostawiasz sobie ją na linii, idziesz się bić. My się bijemy, mamy teamfighta, a tam sobie jeszcze jeden puszuje dodatkowo. Dobre ten.
Ale wieżę ją od razu zaczyna chyba bić, z tego co zauważyłem.
Od razu, no aha.
Renji, okej. Albo nie, okej.
O, ale się, ale się władował.
Wow, przeżyję. Ja tam jeszcze idę.
Ty, Twisted Fate. Złapałem go w stół. Dobra.
Kindred, brawo. Ej, kurde, przydałby mi się help.
O Boże, Wojtek, gdzie ty, ty, ty tam żeś? Bijemy się? Dawaj. A, ulti poszło.
Wow, nami. Słaby ult trochę.
Dobra, no. Shit, źle to postawiłem. Ty, ja bym go zone-shotował?
Dariusa.
Nie.
A, dobra już. Stoi turet?
Nie, w dupę.
Yy, nie stoi.
Bo ja mam w sumie stuna, Q, na combo bym go zdjął, ale nie chcę. Możemy mi do smoczka.
Chodźmy na smoka.
No, smoczka.
Bo Rengar coś tam. Nie chcę tych smoków robić. A spróbuję solo Barona. A nie, co? Ja pierdzielę, co ja pierdzielę gadam.
<laughs> Solo Barona. Byś się złożył od razu na solo Barona.
Chodźmy na T F a.
Chodźcie na T F.
Ja go od razu stuna w klatkę. Tylko nie może mi dać żółtej karty.
Dawaj, dawaj, ja od razu misia mam też. Albo Q nawet na stuna. On rzuci kartę, chodź.
Dobra.
Dobra, poszedł.
Masz farmę.
Kurde, przydałby mi się trochę kill też. A w dupę, kieruj Wojtek.
Uważaj, idę.
O, jesteś? Jeszcze.
Patrz, zrobię tak, żeby nam pomogła spuszować.
No i dobrze, to weźmiemy może wieżę. Ej, bo ja mam problem. Jestem głupi. <laughs> I tak napisał. Dobra, uważaj Wojtek, bo ja się cofam.
Dobra, jeszcze z nią spuszuję trochę.
Ale uważaj, bo no właśnie, kon. Ty, ja idę. Chodź, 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 chodź. Mam stuna.
Brawo.
Nice, dobra. Jeszcze Darius.
O Jezu. Zabij! A, dobra, okej. Dziewica.
Ja, jeszcze Ignite'a dałem. Mm.
Ale to dziewica była.
Ty, Twisted Fate tu jest. Chodź, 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 chodź. Gdzie on jest? A dobra.
<laughs> Uciekaj.
Już nie mam jak. Uciekam, uciekam.
Jakbym mógł, to bym ci zostawił wtedy.
Dobra tam. Nie wiem jeszcze ile damage'u Yorick nafidowany wkłada, ale się fiduj, fiduj. A bym sobie pograł nim na topie w sumie, tylko że ile on? trzy, cztery osiemset, nie? Chyba.
No.
O, to trochę.
Kindred Rip.
Znowu?
No.
No po co?
A może? Dawaj Kindred!
Nie, ryj. Nami nie ma tyle damage'a. Ja pierdzielę.
Jezu.
So close.
Lucian osiem trzy. Laker.
Dobra, ej, ty, przytrzymaj mi tutaj mina.
Nagrywa się? osiemnaście minut, okej.
One shot, Twisted Fate. <laughs> Nice. Co za one shot. Co, idziemy? Nie, nie pójdę tam. Se przepuszujemy.
Idę spuszować topa.
Dobra, ja idę na bota w sumie. I hejdyker to ja bym one-shotował też.
Dobra. Wezmę towera.
Ale skoro.
O, Darek. Siemano.
O, w dupę <laughs> chyba. Chciałeś powiedzieć. Bierzemy bota. To będziemy się...
Jezu.
Oj tak. Ale długo żeś się bił tam w sumie.
No bo kurde... Co good job. Zabiłbym tych dwóch, jakby tam nie, nie był jeszcze Hecarim i T F.
Dobra, mam za pięć. Hmm.
Ale wziąłem wieżę i to jest też na plus.
Mam jeszcze jedno. Kuźwa, jeszcze jeden skill do włożę do stun. Gdzie ten? Pa, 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 idę, idę.
Yorick przyzywa mglistą dziewicę. Kurde, zginie. Ach, ale ty porobisz. Ulti.
No kuźwa, żyjesz, szmaciarzu.
Ach.
No a gdzie jest Twisted? Ten Boży Twisted. Misiek, a on za chyba zabije. Nie, <laughs> odwierzę, pa.
Ale i ten jeszcze ginie, Kindred.
Ale kurde, ten Rengar to się władował tam.
Jezu, Kindred, nami. Ja pierdzielę.
A jedź. Boże, ten botlane to jest jakiś...
Downy. dwa pięć zero pięć.
No bez kitu. Czy ja po... no potrzebuję berłotów, chyba. Dobrze, Wojtek. Ja już nie chram lolko nigdy.
<laughs> Ja już nie gram Lola nigdy. I dobrze.
No, też bym chciał.
Porobisz?
What?
Idę, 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 idę. Patrz, jaki dobry. Patrz, kolejny dobry. Shit, jakbym miał stuna. A w dupę idę sobie puszować.
Wow.
Porobił? Dobra, chodźcie mi da.
Chodź, dziewico. Ale ona puszuje fajnie.
No, to miniony mi to jest.
Dobra, weź se ki...
Mógłbym go zone-shotować. Nie, nie wezmę go.
Ja chciałem ci oddać.
Bo nie użyłem miśka. Mówię, że mógłbym go zone.
Dwie sekundy.
O, w dupę, tutaj ich jest. Dwóch. Dobra, ręgi na puszu. No chodź tu też piciarzu.
O fuck, ale zginęliśmy.
W dupę. O Jezu, dobra, wy tam wszyscy padliście. A może Rengi weźmie bota, a my chodźmy siedem sekund do Infernala.
No Kindred, nie. Jakbym miał teleporta, to bym zdążył tepnąć gdzieś indziej. Dobra, Kindred przeżyła. A jednak przeżyła, okej.
Dobra, mamy Infernala za to. Tutaj gdzieś był Hecarim.
Złożę tą hydrę tytaniczną. Ej, Kindred.
Co ona robi?
Ale ryzykuję. Zginie.
Zdejmuję ją. No po co się...
O!
O? Czy... No nie, nie porobi, za mało ma H P.
Porobi.
Porobiła, nice!
Pięknie!
Dobra, już tu idę.
Dive'a zrobili. Może jeszcze porobi Luciana.
Musiałby, no musiałby mieć wizję. Dobra, jest już nami. Dobra, mamy smoka za free.
Wow, a.
No to to było...
Ale ty porobisz, bo nami ci da ducha.
No gówno mi dała. On już jest gdzieś tam hen daleko. Dobra, Twisted Fate nam wieżę wziął. Ja go sam nie wiem, nie, nie zone-shotuję go.
Ja go też, ja też tam idę.
Może na combo spłynie, patrz, Q. A dobra, ma kartę.
Wow, brawo. No jak go nie zabijesz na combo?
No w sumie. Nie czuję jeszcze mocy tej Anki. <laughs> Na topie jest farma do wzięcia.
Nie mam tego ulta, żeby pomóc.
A u nich tylko Twisted Fate nie żyje. Nie wiem, czy możemy się tak zapuszczać mocno.
Okej.
Mm, dobra, mam stunka.
Ja też mam.
Szkoda, że... O, w dupę tutaj się czają. Uwaga.
Niech przyjdą.
Hmm. Lecę. A jestem bez ulta i nie mogę walczyć. O Boże, nami. Wojtek! A, złapali mnie! Fuck, jak mnie zdjął. Kuźwa, ile on zadaje? Dobra, pięć.
Okej, Ace.
Bierzcie inchi, bierzcie inchi tutaj.
No, jeszcze ta nam pomoże. Koleżanka.
Macie dwadzieścia jeden sekund, to jest tyle czasu. Można wziąć wieżę i...
Dobra, idę solo Barona.
Nie, bierz solo inchi.
<laughs> Żartuję.
Od razu rotacja na bota potem, bo na bocie też się zbiera fala, Wojtek, słyszysz?
Mhm.
Weźmiesz inchi, nie puszuj nawet tych minionów, od razu inchi bij.
Tak.
Chociaż nie wiem, osiem sekund. Nie, nie weźmiecie. Dobra, w dupę. Jedno inchi przynajmniej będzie. Dobra. Mamy inchi, powinniśmy teoretycznie iść teraz na tego.
Kindred zginie.
No to niech zginie, Jezu, ciećmy głupi jakiś. A tyś tam nie gin za nią, Wojtek. Ty nie jesteś Caritas.
Jezu. Idziemy Barona? Oni muszą teraz defować.
Powinniśmy. Powinniśmy, tylko że bez Kindred nam to długo zajmie.
No ale Rengar ma damage.
No, tylko żeby był z nami. Bierzmy to. Dobra, czekajcie na Rengiego. Twisted Fate tu idzie.
Tutaj, o, ten trash z Dariusem.
No, Darius jest top. Chodźcie na Dariusa, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Wow.
Po, widziałeś to?
No, osiemnaście killi.
Kurde.
Dobra, teraz.
Dobra, robimy?
Okej.
Stać.
A, potrzebuję trzysta golda.
Mamy stać. No nic.
Nie wiem, po co się cofnąłem po H P w sumie tylko i po mana. Dobra, mam już Ignite'a, można kogoś one-shotować. One shot Annie. Nie to, bota weźmie, ja idę na bota chyba puszować. Chodź ze mną, Wojtek, i z tą swoją tą ul ulcicą.
Gdzie?
Na botlane'a, możemy spuszować bota.
To ja tam tepnę, tylko wezmę te.
No, na bota albo na topa. Oni tam będą się bić, w sumie ten Rengar powinien zabić tego Twisted Fate'a zaraz. On właśnie już zabił. A my możemy wybrać bota, tam podprowadzić farmę i mieć easy ten game.
Mam za piętnaście sekund ulta.
No spoko.
O, teraz dam te nasze koleżanki. Wow. I patrz, jak szybko weźmiemy z tą tą.
Dawaj, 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 dawaj. I, i od razu ten Inhi. Od razu Inhi, od razu Inhi. Nie przejmuj się nim. On jest słaby. Inhi, Inhi, Inhi.
Nie, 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 ej, ej, ej. Nie bij ich.
Pa, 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 pokazać ci sztuczkę?
Tak, chcę zobaczyć. Wow! Lol.
Widziałeś to? Elo. G G?
Zabiłem, ale zginąłem. To wykończcie.
A, G G. Kuźwa, bo mi za dużo H P.
trzydziestominutowy filmik wyjdzie. No, także dziękujemy wam za oglądanie. Fajna gierka. G G S. Dokładnie. Trzymajcie się i na razie.
<laughs> Ale fajna ta sztuczka.
Co? Do następnego.
Cześć.
Hej.